Dzień siódmy. Rozpoczynamy od tego, że zbierzemy namiot. Od rana padało mocno. Teraz jest chwilowe okienko bez deszczu. Góra się odsłoniła przed chwilą. Jeszcze jej nie było widać. Teraz ma 2200 metrów nad poziomem morza, ale nawet tego nie widać. I także zbieramy się z kempingu i rozpoczynamy dzień siódmy. Hotelowy kotek. Opuszczamy kemping. Jest informacja o nazwie. Tam są łazienki, tu jest recepcja. Rogales. I kierujemy się dalej. Jesteśmy już kilkadziesiąt metrów niżej na trasie. Na razie tam obok tej góry schodziliśmy zboczem. Teraz ponownie asfaltem. Jeszcze najpierw zejście, kawałek zejścia. Dzisiaj najwyższy szczyt naszej ścieżki to 2000 metrów.
1340. Ale to schodzi, to się szybko schodzi. 3 godziny 40 for the Forclaz. Gite.
Gitary są takie hostele.
Ostre. Brama w lesie. Po wyjściu z lasu pojawiają się jakieś piękne widoki. Chmury się podniosły. Pojawiła się gdzieś tęcza. Nie ma, ale delikatnie kropi jeszcze. A tam las, z którego wyszliśmy. Znaczki TMB i inny wrosły mocno w drzewo. Drzewo, za szybko rośniesz. A my tutaj sobie jaką ładną ścieżką trawersujemy. Na wysokości 1500, może już, a może niecałe, 1400. I już delikatnie się wznosimy. Nie widać tego na kamerze? Tak, widać. I wzniesiemy się na 2000.
Tu gdzieś jest strumyk za niedługo i my musimy się przedostać na tamtą stronę góry. Jeszcze przejście przez jeden strumień i będziemy tam po drugiej stronie, widać ścieżkę pod górę. A tu jeszcze jest śnieg. Przed nami do pokonania lawinisko, następne na trasie. Lawinisko jest na strumyku, który tu gdzieś z góry spływa, pod spodem prawdopodobnie. Także bierzemy się za pokonanie tego dziurawego lawiniska. A po co otwierać? Można przejść bokiem.
Góry się rozstąpiły i zrobiło się miejsce. Jak tam szliśmy dołem, zastanawiałem się, gdzie jest ścieżka na górze, ale nie patrzyłem tak wysoko. Tam na dole gdzieś widać ścieżkę, a my już jesteśmy na wysokości 1700. Jeszcze ponad 300 przewyższenia. No, teraz będzie widać lepiej ścieżkę. Tam koło śniegu, pod śniegiem centralnie jest podejście, a to lawinisko jest zasłonięte. I szczyty gór też. Jakie tu były serpentyny. Pod górę. Cały czas. Tam w oddali gdzieś są góry. Jak już ciemnie, to będzie je widać. O, jeszcze ciemniej. Tam są. Wygląda jak prosta ścieżka, a jest mocno pod górę. Jest i szwajcarskie przejście. Ja przechodzę, Justynka trzyma i tylko drrrr. ColDeLaForclaz. Ale najfajniejsze jest to La Café. Już jesteśmy prawie na szczycie dzisiejszy przełęcz.
Schronisko na wysokości 1987, ale zamknięte jeszcze. Jesteśmy jak zwykle za wcześnie. Col de Porta. Tak się nazywa ta przełęcz. I drzwi są. Porta. Col de Porta. I jeszcze tu jest jakiś krzyż z 2018 roku. Z napisem można sobie tutaj przetłumaczyć. A tam przepaść. Więc doszliśmy na najwyższy punkt dzisiejszej wędrówki dnia siódmego. Col de Porta. Albo coś z tą nazwą. Coś z drzwiami na pewno. I teraz schodzimy. Ten widok miasta z góry jest niesamowity. Jak z samolotu. Ale jesteśmy tak wysoko, a samochody i tak słychać z autostrady.
Ławeczka pod krzyżem. Jeziorko w kształcie serduszka. Widać? Nie widać. No może teraz? Też nie. W oddali widać przełęcz Forclaz. Tam schodzimy. Ale na razie jeszcze mamy ścieżkę w lesie. Także za niedługo tam. Nie pada, ale jest już prognoza, że za około godziny do półtorej godziny zacznie padać. Bo my do przełęczy mamy niecałą godzinę. Ale później jeszcze za przełęczą jeszcze kawałek do kempingu. Przełęcz Forclaz już coraz bliżej.
I tą przełęczą można przejechać ze Szwajcarii do Francji, pomijając tunel pod Mont Blanc. Trzeba się wyspinać do góry, ale można przejechać. I oto jesteśmy na przełęczy. Nasza ścieżka ucieka na lewo, a hotel jest tam. I delikatnie zaczyna już kropić. Forclaz. Tu już doszliśmy. A zaczynaliśmy tu. I góra, dół, góra, dół, góra, dół. I jesteśmy Col de la Forclaz.
A to Col de Balm jutro jest tak tutaj, ten, są takie łagodniejsze. To tylko tutaj później ten brewent będzie taki.
Łagodniejsze. I tu zostało nam 3 dni. Raz, dwa i trzy i zejście i koniec.
My jesteśmy o tu.
I jak się ktoś boi przejścia, to tu jest chyba górą przejście. Ale my cykora nie mamy,
Idziemy, idziemy.
więc będziemy przechodzić.
Kościółek. Też jechaliśmy już tędy.
Ja też tu byłem i przeszedłem. I idziemy mostkiem nad drogą. Dziurawym mostkiem. I jak się puścił deszcz, tak leje.
Dotarliśmy do tego kempingu w LePeuty. Właśnie siedzimy w jurcie obok w restauracji, gdzie zamówiliśmy swoje jedzenie, a tutaj widać, że jest mokro, nawet w środku. O, tutaj się rozłożyliśmy. O, mamy ogrzewanie własne i przeczekamy burzę, bo burza ma trwać przez najbliższe 2 godziny. A teraz czekamy na zamówione burgery. Burgery z lokalnego sera i z lokalnej wołowiny. Wszystko lokalne. Kawka już wjechała. Do kawki dostaliśmy jeszcze gratis czekoladkę.
I wideo.
Na trasie mamy jedzenie. Próbujemy. A na zewnątrz burza leje mocno. Nie ma jeszcze piorunów, ale mocno leje.